Kim naprawdę był Jan Paweł II, jak pochylał się nad biednymi, przychodził do dzieci, do młodzieży, do szpitali. Kochany i drogi Ojcze, święty Janie Pawle II, nigdy Cię nie zapomnimy. Wydawnictwo Biały Kruk przedstawia fragment książki Jolanty Sosnowskiej i mistrza fotografii Adama Bujaka, Największy z rodu Polaków. Od samego początku wszyscy czuli jego wielkość, ale była to wielkość płynąca w mniejszym stopniu ze sprawowanej funkcji, a bardziej z wyraźnie emanującego charyzmatu, prawdziwego, a nie tworzonego tylko przez media i marketing. Kiedy to słowo charyzmat powinno się brać w cudzysłów, a najlepiej wcale go nie stosować wobec celebrytów czy innych tak zwanych gwiazd życia publicznego. Jakże wielu czuło owo niezwykłe promieniowanie osoby świętego Jana Pawła II. Padano na kolana przed nim wprost na bruku, z potrzeby serca, a także aby oddać mu głęboki szacunek. Bynajmniej nie dlatego, że wymagała tego jakaś dworska, watykańska etykieta, że tak wypadało się zachować w papieskim otoczeniu. To było spontaniczne, bo on swoją osobowością tak po prostu potrafił na ludzi oddziaływać. Po bratersku albo wręcz po ojcowsku, wzbudzając ciepłe albo nawet gorące uczucia połączone z wielkim respektem. Widać też na wielu zdjęciach, że rodzice przyklękli z radością przed świętym Janem Pawłem II razem ze swoimi dziećmi, ucząc je swą własną postawą szacunku wobec największego z rodu Polaków. To określenie pojawiło się już na początku pontyfikatu i było potem stosowane powszechnie przy bardzo wielu okazjach, w tysiącach miejsc, przez ludzi Kościoła, ale też przez polityków oraz publikatory. Także przez tych, którzy po latach mieli go postponować, obdzierać z wielkości i wrzeszczeć, że Polskę trzeba od Janie Pawlić. No cóż, faryzeuszy i Judaszów nigdy nie brakowało. Klękali przed nim także artyści, przecież dobrowolnie, co utrwalone zostało choćby na zdjęciach ze spotkania w warszawskim Teatrze Wielkim 8 czerwca 1991 roku z przedstawicielami środowisk twórczych i naukowych, podczas którego przedstawiono fragment trzeciego aktu opery Stanisława Moniuszki Halka. Gdy Jan Paweł II wszedł po spektaklu na scenę, zespół śpiewaków i tancerzy otoczył go kołem, a ci stojący najbliżej przyklękli. Niektórzy w uniesieniu chwycili jego dłonie, przytulając do nich swoje policzki. Niezapomnianym pozostanie, że kiedy schorowany i unieruchomiony siedział już na wózku inwalidzkim, wszyscy, mający przywilej zbliżyć się wtedy do niego, przyklękliśmy.
Z wyjątkiem świętego Jana Pawła II, żadnego kościelnego hierarchy nie pocałowałam w pierścień, ale to był przecież papież z rodu Polaków. Szlachetny człowiek od najmłodszych lat, podążający wiernie za Chrystusem, całe życie wiernie głoszący Jego naukę i aż do ostatniego tchu wiernie stojący na straży tej wiary depozytu. A używając jeszcze więcej patosu, to był przecież i jest nadal nasz największy skarb narodowy. Ten patos i ta górnolotność wydają mi się tu jak najbardziej usprawiedliwione, szczególnie zważywszy na ocean brudów, oszczerstw i inwektyw, które po śmierci Ojca Świętego zostały na niego wylane przez ludzi, którzy na śmierć i życie prowadzą walkę z Bogiem oraz Kościołem. Jan Paweł II był bowiem niezłomnym i bezwarunkowym głosicielem, orędownikiem i obrońcą cywilizacji Chrystusowej przeciw coraz bardziej agresywnej i niszczącej świat cywilizacji śmierci, której wyznawcy prowadzą obecnie ludzkość w przepaść ku zagładzie. Jakże łatwo za życia świętego Jana Pawła II szermowano określeniem nasz papież, nasz ojciec. Powtarzano te słowa, gdy było to w modzie, gdy może podniosło to nasz własny prestiż i na fali jego światowego sukcesu, jego światowej popularności, jego światowej sławy unosiło i nas. Tym bardziej więc dzisiaj, kiedy jest to wyrazem płynięcia pod prąd, kiedy zachwyt i podziw wobec papieża Polaka są nawet oznaką cywilnej odwagi i niezłomności, nie unikajmy przypomnienia, że święty Jan Paweł II naprawdę jest największym z rodu Polaków. Wielu z nas ma jeszcze niezażarte w pamięci te chwile, gdyśmy go słuchali, gdyśmy na niego patrzyli, gdyśmy razem z nim sławili Pana Boga i wznosili modły. Kiedyśmy prosili, błogosław Boże papieża, pierwszego z rodu Polaków, Tobie go dzisiaj powierza cała Polska i Kraków. Odwołajmy się do tamtych wydarzeń i przeżyć, by również potomni mogli przekonać się o wielkości świętego Jana Pawła II.
Witajcie na kanale Białego Kruka. Bardzo się cieszę, że znowu jesteście z nami. Mam nadzieję, że spodobała Wam się książka Największy z rodu Polaków. Tak dodam od siebie, że książka jest poświęcona Janowi Pawłowi II w 20. rocznicę śmierci. Dlaczego jest dla nas ważna? Ważna jest dla naszych rodzin, dla Kościoła Polskiego, dla Solidarności. Zatrzymajmy tą falę nienawiści i hejtu. Nie pozwólmy na to, aby we własnym narodzie największy z rodu Polaków był wyśmiewany. W ręku trzymam dowód. Książka, która pokazuje nam, kim naprawdę był Jan Paweł II. Jak pochylał się nad biednymi, przychodził do dzieci, do młodzieży, do szpitali. Kochany i drogi ojcze, święty Janie Pawle II, nigdy cię nie zapomnimy.
Pamiętajcie, żeby zostać z nami na kanale, subskrybujcie nasz kanał, piszcie komentarze, dawajcie lajki, polecajcie swoim znajomym. Robimy to wszystko dla Was.